Należy sobie zadać pytanie, dlaczego nie dojdzie do połączenia dwóch spółdzielni mleczarskich, które mają zbliżony do siebie potencjał ekonomiczny. Do połączenia tak zwanego spółdzielczego dochodzi tylko, gdy jedna spółdzielnia jest w fatalnej sytuacji, a druga jest dobra, przejmuje tą spółdzielnię, jest spółdzielnią przejmującą i najczęściej odbywa się to kosztem udziałów rolników, którzy są członkami spółdzielni, która jest w złej kondycji ekonomicznej. Czas, aby powstały nowoczesne podmioty mleczarskie złożone z dwóch średnich albo z dwóch większych spółdzielni mleczarskich. Potrzebna jest zmiana prawa spółdzielczego, żeby z dwóch spółdzielni można było utworzyć jedną spółdzielnię i każdy podmiot wchodzący spółdzielczy zachowa swoją historię, tożsamość. Będzie nie tylko perspektywicznym tworem gospodarczym, który będzie generował większe zyski, większą opłacalność produkcji, ale też będzie miał swoją historię wywodzącą się z dwóch spółdzielni mleczarskich. A rolnicy będą zadowoleni, bo każdy zachowa swój udział. No niestety, teraz rolnicy albo tracą udziały i dlatego dla wielu z nich jest atrakcyjniejsze połączenie się z tym podmiotem mleczarskim, który wypłaci im udziały, a tego jak na razie dokonują prywatne podmioty mleczarskie. Więc jeżeli chcemy, żeby było w Polsce więcej spółdzielni, silnych spółdzielni mleczarskich, trzeba zmienić prawo spółdzielcze i moim zdaniem jest to proces bezkosztowy, a przysłuży się rozwojowi polskiej spółdzielczości mleczarskiej.